Cześć! Z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. Po sukcesie sprzedażowym Peugeot dwieście pięć, który został wyprodukowany w ponad pięciu milionach sztuk, francuski producent zaprezentował Peugeota sto sześć, link do filmu z tym samochodem w wyskakującej karcie oraz samochód, który oglądamy, czyli Peugeot trzysta sześć. Pojazd ten produkowany był w czterech odmianach: hatchback, sedan, kabriolet oraz największy, kombi. Samochód, na który patrzymy, mierzy cztery metry trzydzieści centymetrów długości, metr czterdzieści wysokości i metr sześćdziesiąt dziewięć wysokości. Waży około tysiąc dwieście kilogramów. A Peugeot trzysta sześć produkowane było w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące dwa, a ten egzemplarz jest po ostatnim liftingu i został wyprodukowany w roku dwutysięcznym. Muszę przyznać, że nawet dziś, po dwudziestu latach, ten lakier robi naprawdę bardzo duże pozytywne wrażenie. Do niego zaraz wrócimy. A pod maską, która jest na teleskopach, co nawet dzisiaj jeszcze nie jest standardem, jeden z najmocniejszych dostępnych silników. jeden osiem, szesnaście zaworów, sto dziesięć koni, sto pięćdziesiąt pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, czas rozpędzenia od zera do setki dwanaście sekund, prędkość maksymalna sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Warto zwrócić uwagę także na fakt, że ten silnik został delikatnie pochylony, tak by zmieścił się pod tą maską. Zaglądamy do środka. Drzwi otwierają się szeroko, nikt nie powinien mieć problemu z wsiadaniem, natomiast na pierwszy rzut oka od razu widać, że są to typowe wczesne lata dwutysięczne. Ciemne materiały, dużo plastików. Całą sytuację ratuje trochę ten radosny niebieski wzorek na fotelach, a pewną ciekawostką jest ten katalog, który posiada właściciel tego samochodu. Cóż to za katalog? To jest katalog z lakierami oraz tapicerkami do Peugeotów z wczesnych lat dwutysięcznych. No i tutaj mamy różne bardzo ciekawe kolory, a kolor naszej trzysta szóstki to nie ten niebieski, także nie ten niebieski, też nie ten niebieski, też nie ten niebieski, ani nie ten, ani nie ten, ani nie ten. Jak widać, całkiem sporo do wyboru. O, jest Mauritius Blue. Jest tutaj pełna paleta kolorów samochodów Peugeota. Są także tabele, które pokazują, jakie kolory mogły być łączone z jakimi tapicerkami. sto sześć, dwieście sześć. Jest nasza trzysta sześć, a my mamy wersję wyposażenia X S. A na samym końcu, gdy już przejdziemy przez wszystkie modele, znajduje się także pełna paleta tapicerek.
Nie. Także nie. Jeszcze nie. O, jest. A dwadzieścia Merlin Blue. To jest nasza tapicerka. A jak siedzi się na tym materiałowym fotelu? Jest on zdecydowanie nastawiony na komfort, bardzo miękki, a miejsca jest dużo. A regulacja? Bliżej do kierownicy, dalej od kierownicy. A także za pomocą takiej ciekawej dźwigni możemy unosić fotel lub go opuszczać. Jest także regulacja kąta pochylenia oparcia oraz odcinka lędźwiowego. A kierownica regulowana jest w jednej płaszczyźnie, w niewielkim, chociaż wystarczającym zakresie. Siedząc na całkowicie opuszczonym fotelu, nad głową mam jeszcze kilka centymetrów wolnej przestrzeni. Nogi bezproblemowo się mieszczą, nie zawadzam o maksymalnie podniesioną kierownicę. Jest tutaj także podpórka pod lewą stopę, a pedały rozmieszczone są wystarczająco szeroko. Widoczność we wszystkich kierunkach jest bardzo dobra. Warto zwrócić uwagę na fakt, że już dwadzieścia lat temu Peugeot trzysta sześć był wyposażony w cztery poduszki powietrzne. A jakie jest moje pierwsze wrażenie zza kierownicy? No niestety, mimo tego, że mamy ciekawą tapicerkę i ciekawy kolor lakieru, to wnętrze jest dosyć smutne, dosyć ciemne, bardzo plastikowe, no i nie wyróżniające się niczym szczególnym. Pewną niewielką ciekawostką jest ten panel. Jest on bardzo szeroki, a jednocześnie bardzo niski, a zegary umiejscowione są dosyć głęboko. W wielu samochodach ta proporcja jest po prostu inna. Natomiast same zegary nic nadzwyczajnego. Temperatura cieczy chłodzącej, prędkościomierz, obrotomierz, ilość paliwa, a centralnie prosty komputer. Wszystkie kontrolki bardzo czytelne. Pojazd ten jak na wczesne lata dwutysięczne jest bardzo bogato wyposażony. Mamy elektryczne lusterka, elektryczne szyby przednie, ale także elektryczne szyby tylne. Natomiast tutaj są przyciski od szyb przednich, a centralnie są przyciski od szyb tylnych. Pojazd ten także wyposażony jest w klimatyzację, a dalej już standardowo zegarek oraz wskazanie temperatury, światła awaryjne, podgrzewana szyba tylna. Oczywiście jest tutaj także podświetlenie wnętrza, jeden punkt centralny oraz taki drugi. Ciekawy, albo odpalamy lewe, albo nie świeci się nic, albo odpalamy prawe. A jak wygląda temat schowków i schoweczków? Całkiem nie najgorzej. W drzwiach mamy niezbyt dużą kieszeń. Na tunelu centralnym kolejny niezbyt duży schowek, pod spodem popielniczka, a przed pasażerem Spory schowek. Centralnie mamy umiejscowioną pięciobiegową manualną przekładnię. Nie potrzeba do używania jej siły. Działa ona wystarczająco precyzyjnie. Dalej hamulec postojowy w tym miejscu. Na całym tunelu centralnym nie ma żadnych dodatkowych schowków. Fotel nastawiony na komfort, wystarczająca ilość schowków, bogate jak na rok dwutysięczny wyposażenie. Na miejsce pracy kierowcy nie mogę narzekać, a jedyne na co mógłbym narzekać tutaj, to to, że to wnętrze no nie jest zbyt ekstrawaganckie i porywające, jak to w wielu innych francuskich samochodach. Fotel pasażera nie ma regulacji wysokości siedziska, mimo to nad głową mam bardzo dużo wolnej przestrzeni i siedzi mi się tutaj wygodnie. A czy schowek po otwarciu uderza mi o nogi? Na szczęście nie. Z przodu jak na tak mały samochód siedzi się naprawdę bardzo wygodnie. Pora zatem sprawdzić, jak wygląda kwestia siadania samemu za sobą. Drzwi no, otwierają się praktycznie tak samo szeroko jak z przodu, więc wsiadanie nie powinno być problemem. Ała! Ajajajajajajajaj. Przyżnęłem w obramowanie. Zacznijmy od tego, co jest w tym samochodzie fajne. Miejsca na stopy bardzo dużo, bez najmniejszego problemu jestem w stanie je wsunąć pod fotel przede mną. Miejsca na kolana naprawdę sporo. A tutaj dodatkowo jest takie wyżłobienie, żebyśmy mogli sobie wsunąć tutaj nogi, jeżeli mamy takie życzenie. To mi się podoba. Natomiast problem pojawia się tutaj. Siedzisko jest dosyć wysoko. Nad głową już tej przestrzeni mam niewiele. I o ile w kwestii siedzenia tutaj, no nie jest źle. Nie dotykam do podsufitki, natomiast zobaczcie, w jakim miejscu jest obramowanie, w które się uderzyłem. Podczas jazdy po wybojach zdecydowanie będę w to uderzać głową. A tak jak pokazałem przed chwilą, można też uderzyć się wsiadając do tego samochodu. Jeżeli masz sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, no nie będzie to najwygodniejsze miejsce do podróżowania. A jakie udogodnienia są z tyłu? W oparciach foteli przednich naprawdę duże gazetowniki. W drzwiach niewielkie schowki. Centralnie przyciski od otwierania szyb oraz popielniczka. Podłokietnika ani złącz Isofix nie stwierdza się. W całej tej kabinie nie ma także żadnych uchwytów na kubki, ale to nic dziwnego w roku dwutysięcznym. Idę zatem sprawdzić, Jak wygląda kwestia przestrzeni bagażowej? Zanim jeszcze otworzę bagażnik, zwrócę uwagę na jedną rzecz. Klapa jest bardzo szeroka oraz nisko opadająca, zatem otwór załadunkowy jest bardzo duży i do takiego bagażnika łatwo będzie nam się wkładać różne rzeczy. A w środku czterysta pięćdziesiąt litrów przestrzeni ładunkowej. Ta przestrzeń przykryta jest taką ciekawą, segmentową roletą. Ona jest przyjemna w dotyku, materiałowa. Ma także takie zaczepy, żeby to się wszystko fajnie trzymało. Możemy tylko część odwinąć, możemy odwinąć całość. Jak widać, całe mnóstwo rzeczy się tutaj zmieści. O tym bagażniku mogę powiedzieć wiele dobrego. Po pierwsze, klapa otwiera się bardzo wysoko i nie będzie ryzyka, że się uszkodzimy. Po drugie, próg praktycznie na wysokości kolana, zatem wstawianie jakichś rzeczy tutaj do środka nie będzie dla nas problematyczne. Sam bagażnik ma bardzo regularne kształty i gabarytowe przedmioty także powinny nam się tutaj bezproblemowo zmieścić. Po bokach są także takie niewielkie skrytki na jakieś drobiazgi, podnośnik, trójkąt i tak dalej, żeby nam się nie walały. Mimo tego, że ten samochód ma raptem cztery metry trzydzieści centymetrów długości, to naprawdę do tego bagażnika całkiem sporo można schować. A wymiary tej przestrzeni ładunkowej to sto dwadzieścia pięć centymetrów na szerokość w najszerszym miejscu, sto trzy centymetry na głębokość oraz czterdzieści cztery centymetry na wysokość. A żeby powiększyć przestrzeń ładunkową, najpierw ciągniemy za ten sznurek i unosimy siedzisko do pionu. Łatwo to idzie, można to zrobić jedną ręką, następnie tutaj dźwignia do góry. Odblokowywujemy oparcie, oczywiście wcześniej zdejmujemy zagłówek i teraz mamy prawie idealnie płaską powierzchnię do ładowania. Teraz za kierowcą mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu zmieszczą nam się ładunki mające do około stu sześćdziesięciu centymetrów długości. Całkiem niezły wynik. Ten bagażnik w żaden sposób nie ustępuje chociażby B M W E trzydzieści dziewięć, a jest zdecydowanie bardziej praktyczny niż nawet w najnowszej Skodzie Fabii czy Dacia Sandero. A jak komfort w tym samochodzie? Próg zwalniający? Miękko i wygodnie. Nierówne płyty także nie stanowią dla tego samochodu wyzwania. Kostka Bauma, próg na kostce Bardzo przyjemnie. Gdy poruszam się tym samochodem w szybkim łuku, naprawdę doceniam to zawieszenie. Ten pojazd prowadzi się zdecydowanie bardziej precyzyjnie, niż się tego spodziewałem, a dodatkowo, co nie byłoby niczym nadzwyczajnym w francuskim samochodzie, nie kładzie się bardzo na lusterka w zakrętach. Z jednej strony wygodne, z drugiej strony dające precyzję prowadzenia zawieszenie. Kolejne miłe zaskoczenie. Gdy jadę tak jak teraz w intensywnym ruchu miejskim, często muszę przyspieszać, zwalniać, zmieniać biegi. Podoba mi się, jak wszystko tutaj działa z lekkością. Do zmiany biegów nie potrzeba używać siły, sprzęgło chodzi delikatnie i nawet stojąc bardzo długo w korku, w tym samochodzie nie będziemy się męczyć. Bardzo podoba mi się to, jak cicho pracuje silnik pod maską. Gdy stoimy teraz na obrotach jałowych, lepiej słyszę działającą wentylację i klimatyzację niż pracujący silnik. Jest on naprawdę bardzo cichy i kulturalny. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czwarty bieg, dwa tysiące dwieście obrotów. Komfortowo, wygodnie i cicho, zupełnie tak, jakby to nie był ponad dwudziestoletni samochód, a maksymalnie dziesięcioletni. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Podoba mi się to podświetlenie zegarów, które ma bardzo ciepły kolor i jadąc nocą nawet bardzo długo, nasze oczy nie będą męczyć się od patrzenia na nie. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, dwa i pół tysiąca obrotów. Sądząc po moich wrażeniach, po tym jak jest tu wygodnie, a także dosyć cicho, nie powiedziałbym, że siedzę w ponad dwudziestoletnim samochodzie. A jak dynamika na trasie? dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, gaz w podłogę. Całkiem nieźle. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, piąty bieg, trzy i pół tysiąca obrotów. No niestety. Jest tutaj tylko pięciobiegowa, dosyć krótka skrzynia biegów, przez co słyszymy już silnik pracujący pod maską. Nie jest tutaj bardzo cicho i uznaję tą prędkość za prędkość graniczną do wygodnego poruszania się tym pojazdem na dłuższą metę. Muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony tym, jak ten samochód jeździ. Mimo upływu ponad dwudziestu lat, od kiedy ten samochód wyjechał z fabryki, wciąż nadaje się do codziennego używania, a w środku, jeżeli się tylko nie śpieszymy, nie przekraczamy stu dwudziestu kilometrów na godzinę, jest komfortowo, wygodnie, a także wystarczająco cicho.
A jeżeli ty jesteś właścicielem jakiegoś ciekawego samochodu i chciałbyś udostępnić mi go do filmu, pisz na praktyczna strona motoryzacji małpa gmail kropka com. Adres także w opisie tego filmu. Nadeszła pora na podsumowanie. Peugeot trzysta sześć dla wielu jest już youngtimerem. Dla innych stanie się nim dopiero za kilka lat. Z pewnością dla wielu osób jest to po prostu stary francuski samochód. Natomiast dla mnie, szczególnie w odmianie kombi, Peugeot trzysta sześć jest bardzo ciekawym, przyjemnym samochodem, który posiada wszystko, by być naprawdę użyteczny zarówno na co dzień, jak i od święta. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!